Witajcie, jestem Frankenstein. Pokażę Wam gazetę Monster High. Są kolejne tak dwie prezenty jak w poprzednim numerze. Mamy to. Ja chyba kiedyś to otwierałam, bo to pamiętam. A to jeszcze takie nie mieliśmy. Dopiero najpierw zobaczymy przegląd. Co my tutaj mamy? Tu możemy zrobić ramkę na zdjęcie. Tu jest Katie Noel. Ona kiedyś nie miała zwierzątka, ale ona go przegarnęła i nazywa się Sphinx. A tu mamy dane. Poznaj Gulię Jeps. Chuchacz. I tu są, żeby te literki pomalować. Komiks. No i mamy jakąś kolorowankę. Tu są chyba jakieś tkaniny. Plakat, taki coś. No i następna kolejna kolorowanka. Widzę, że są jakieś nowe lalki z serii Monster High Secrets. Co tu mamy? Twyla, Venus McLiffar i Draculaura. To są takie, żeby znaleźć sekrety różne. Historię z dreszczykiem, znajdź różnicę, horoskop. No i na końcu jeszcze jest taka ramka. To wygląda jak pudełko. A tu mamy takie. Teraz zobaczmy prezent, jaki mamy. Otworzymy ten. Ciekawe, co tu może się kryć w środku. Gotowe. Trochę zajęło mi otwierania na czas. Mamy pudełko, pieczątki, taśmę, ołówek, kartkę, takie karteczki na zapiski i naklejki. I tutaj widzimy jeszcze takie. I jak to wygląda? Tu się właśnie otwiera i tu się chowa. Schowamy ołówek. Naklejki się nie zmieszczą, nie kartki. Zostawmy je w środku. To jest taka pieczątka z serduszkami. No i chowamy tu do środka. No i to tyle. Tak się prezentuje. A tego drugiego prezentu nie będziemy otwierać, bo ja już to znam. Ten będzie zapasowy, bo ja już taki mam. No i do zobaczenia za jakiś czas z kolejnego wydania specjalnego, czy wydania numeru Monster High. I życzę udanego dnia.